Cześć, Fastline Racing Academy. Jesteśmy w Laponii, w okolicy Kuusamo, na jeziorze Pikunisi, na którym Juha Kankkunen, czterokrotny mistrz świata, od kilkunastu lat prowadzi Akademię Jazdy Sportowej na lodzie. Nasz program Fastline Ice Driving Experience to szkolenie jazdy sportowej i trening jazdy sportowej na lodzie samochodami sportowymi wyposażonymi w opony z kolcami. Program Fastline Ice Driving Experience składa się z trzech poziomów. Pierwszy poziom to Experience, czyli poznanie zachowania samochodu na śniegu i lodzie, poznanie jego sterowności, kierowalności, nauczenie się podstawowych rzeczy, przyspieszania, hamowania, wprowadzania samochodu w poślizg i kontroli tego poślizgu. Drugi etap treningu i szkolenia Fastline Ice Driving Experience na zamarzniętych jeziorach w Laponii to etap, który nazywamy sport, i tu już łączymy umiejętności, które nabyliśmy na pierwszym poziomie Experience, trenując głównie na owalu albo ósemce. Tu już zaczynamy jeździć z większą prędkością, łącząc slajdy, przechodząc z jednego zakrętu w drugi, płynnie kontrolując samochód i szlifując doskonałość prowadzenia kontroli samochodu, jednocześnie podnosząc znacznie tempo, tempo poruszania się samochodem w poślizgu. Poziom trzy Fastline Ice Driving Experience to poziom, który nazywamy Performance. I ja właśnie w tej chwili jadę samochodem Porsche dziewięćset jedenaście Carrera cztery G T S, czteronapędowym, legendarnym samochodzikiem z ponad pięciuset końmi mechanicznymi mocy na najszybszym torze, torze sportowym, na którym prędkości dochodzą do stu kilkudziesięciu kilometrów na godzinę, a ja cały czas kontroluję ten samochód. I tu zaczynamy już budować tempo z uczestnikami naszych szkoleń, łączyć slajdy w piękne, elastyczne przekładki z lewego slajdu do prawego, umiejętność zarządzania momentem obrotowym, który jest przekazywany raz na przednią oś, raz na tylną i płynnej kontroli kierunku jazdy samochodem, tak żeby on zawsze był ustawiony w taki sposób, że układ napędowy i siły, które generuje napęd samochodu, przeciwstawia się siłom odśrodkowym w zakrętach. Daje to ogromny fun, ogromną radość, poczucie kontroli, ale też poczucie takiego żeglowania samochodem w poślizgu.